Jakie zmiany będą w Twoim życiu? Zobaczymy na dwie karty. Każdy wybiera swoją. Pomyśl o sobie, tylko o sobie i wybierz tylko jedną kartę. Tutaj dziewczyny nie wybieramy, nie wybieramy tam mężczyzn, tak, że można kilka wybrać. Po prostu jedną kartę. Energetycznie poczuj. Yy, może tak ciepło więcej tak czuć, ale to też nie zawsze. Temu tu intuitywno wybieramy kartę. I zobaczymy, jakie zmiany na Ciebie czekają w najbliższym czasie. Pierwsza karta. Mężczyzna. Mężczyzna może być dobry, miły, e, może mówić o miłości. No to czeka mężczyzna, tak? Jakie zmiany na Ciebie czekają? Mhm. E, idzie tak. Idzie u Ciebie w głowie jest mężczyzna, który, e, powiem tak, jest zakochany, ale może być taka sytuacja, że Ty masz dwójka mężczyzn, które mm, na przykład jesteś teraz w takiej sytuacji, dlaczego Ty w takich energiach? Aha, zraniona jesteś. Przeżywasz, dlatego, że kochasz mężczyznę, a mężczyzna postawił kropkę. Mężczyzna może mieć rodzinę albo po prostu na tyle jest w takiej, może w swoim życiu, gdzie odnalazł siebie i jemu komfortnie samym ze sobą, że on nie chce zmian, on nie chce być stabilnym mężczyzną, on nie chce robić kroki takie, które jemu nie podobają się. I tu wygląda taka sytuacja, że jesteś zraniona, że kochasz mężczyznę, a mężczyzna postawił kropkę. Powiem, że w danym momencie może to tak y, po prostu teraz masz i w takich energiach jesteś, bo to na początku tak pokazuje. Ale y, powiem, y, że takie zmiany idą. Jakie jeszcze zmiany idą? Y, powiem tak, ty tutaj y, boi się może jakieś robić kroki, widzę, i, ale rozumiesz, że ta, żyjesz tutaj przeszłością jakąś swoją, gdzie było zakończenie związku z mężczyzną i do którego jeszcze coś czujesz. I tobie to męczy, jakby to nie było. Jest nowy mężczyzna, który pokazuje swoje zainteresowania, ale widzę, ty jeszcze nie reagujesz na to wszystko. Jakby ty um, starasz się jeszcze myśleć o tym mężczyznie. Może tak, ten mężczyzna postawił kropkę, ale ty jeszcze nie, mo- nie zamknęła swoje serce i jesteś zraniona, tobie to boli. Z jednej strony boi się, czego boi się?
Czekasz na co? Czekasz? Aha. Um, boję się to, że mężczyzny um, może tak um, idą na lekkość, że to może być spotkania, ale to mężczyzna nie jest dla poważnego związku. E, powiem dziewczyny tak, um, tu e, trzeba liczyć się tym, że ty może od związany jeszcze masz taki strach i wszystko z wcześniejszym tym mężczyzną, że znowu ktoś będzie manipulować, znowu ktoś będzie wykorzystać, znowu cię zrani ktoś. Rozumiem dziewczyny, ale tu wygląda tak, że jest mężczyzna obok, który może ci pomóc, który... Mm, Anuka, pokaż mi, co to za człowieczek. Mężczyzna jeszcze nie jest otwarty do końca, ale mężczyzna, który... Mm, nie mówię może o miłości, powiem tu. Nie mówię o miłości, bo widzę, że on zainteresowany, atrakcyjny bardzo, jeszcze nie otworzył się tobie tak um, duchownie, można powiedzieć, tak, zamknięty jest, ale już twój kierunek działa. Ja myślę, że jesteście w bardzo podobnych energiach, e, możecie mieć coś wspólnego i tu mężczyzna idzie na... Na co ty idziesz? Bo tutaj na taką stabilność, ale może on trochę za szybko flirtuje z tobą i ty taka, nie wiesz, pospotkać się chce i wszystko i taki, no tutaj mężczyzna um, chce być razem z tobą i chce, żeby ty też jego kochałaś. Mężczyzna może być biznesmenem, może być bardzo w dobrych stanowiskach, może być lekarzem, informatykiem. Um, mężczyzna, który ma swoje takie zasady, to idzie taki mężczyzna z charakterem, powiem, że ale w ten czas, kiedy on zakochany, on może być bardzo miły. No ja mówię, że on flirtuje, ale jeszcze nie, jako z tobą może być na początku jako kolega. Czasami on um, pisze, czasami nie, ale um, tu mężczyzna um, chce być z tobą i będzie spotkanie, będzie rozmowa w bliższym czasie, to nie jest daleko. On widzę, że będzie starał się tak troszeczkę tak Um, pisać, ale nie wie jak, no tu e, po prostu troszeczkę z nim poflirtować. I mężczyzna twój będzie. Tu mężczyzna, powiem, że idzie na spotkanie, idzie na jakiś kontakt miły, mm, będzie starał się e, może tak zmienić, żeby ty zmieniła podejście. No ty nie ufasz, ty nie ufasz. Mężczyzna, powiem, że um, aha, e, jakby tak, um, mężczyzna może tak, nie, nie otworzył się jeszcze tobie tak do końca i dlatego ty jeszcze mu nie ufasz. No powoli ja liczę, że ten mężczyzna akurat, który będzie z tobą, to może być też mężczyzna przez, w pracy, bo widzę, że też takie coś związane z pracy, spotkanie, że możesz jego gdzieś tam kontakt mieć w pracy, albo po prostu przez um, związane z dokumentem coś i takie mężczyzna, że to ten mężczyzna, tak.
Ale ja mówię, że jesteście bardzo w podobnych energiach, że takie atrakcyjnie, on może podobać się kobietom, ty możesz podobać się kobietom. I to jest bardzo normalnie, bo to um, mężczyźni też um, mogą być takie atrakcyjne. Tak samo ty, to nie znaczy, że mężczyzna też musi imprezować gdzieś, tak samo ty nie musisz gdzieś imprezować i liczyć się z tym, że wszystkie jednakowe. Mężczyzny też czasami tak myślą, a kobiety wszystkie jednakowe, im dawaj pieniądze i tyle. Na przykład, tak? Temu tutaj ja liczę, że nie bój się, bo ty boisz się iść na ten kontakt z mężczyznami. Temu nie bój się iść na ten kontakt z mężczyzną, bo tutaj konkretnie mężczyzna już jest. Um, I troszeczkę możesz, można powiedzieć, nim zaleczyć swoje jakieś takie zranienia, które masz w sercu. Myślę, że ten mężczyzna taki stabilny, nie będzie okłamywać, po prostu może coś nie mówić tobie tak do końca, dlatego że cię nie zna normalnie też. Dlatego on też nie ufa, ale ty boisz się dlatego, że mężczyzna A przyjdzie i znowu tylko na tako, aby pobawić się. Widzę, że nie, że ty, to tylko twoje myślenia. Idzie mężczyzna normalny, stabilny. Druga karta, co na ciebie czeka. A tu e, dla kobiet, które rozwijają się w kierunku e, coś nowego, uczy się czegoś nowego. To może być e, różnie. Co jeszcze na ciebie czeka? Aha, finanse. E, powiem coś, boję się o finansach. Też zmiany finansowe. Widzę, że e, możesz iść w biznes albo pracujesz gdzieś tam w swoim miejscu, ale starasz się więcej tak jakby pokazać, że ty możesz, że ty działasz, żeby więcej zarabiać, bo mm, martwię się o to, że idą jakieś szanse na to, żeby zarabiać bardzo dużo, ale boję się, że jednak będzie mniej. E, powiem tak, że tu e, idą zmiany, ale to, że mm, stara się coś nowego wprowadzać. Bo widzę, że ty idziesz w tym starym, starym kierunku, tak? A tutaj trzeba jakieś zmiany iść, żeby to wszystko powoli poszło. Tak, bo powoli jest mężczyzna, który może być ci pomaga w tym finansach, ale ty rozumiesz, że troszeczkę mężczyzna może za niego martwi się. Aha, on ufa, powiem, że w tej wszystkim, że to będzie takie... <laughs> Wygląda tak, tutaj albo związane w dwóch sytuacjach może być. Nie znam tej sytuacji, którą masz, to odczytuję, a ty sobie wyciągasz to, co dla ciebie. Więcej tutaj związane z pracą widzę. Kobieta, która idzie do jakiegoś swoich tak marzeń, praca i widzę, że ty czy coś czekasz od mężczyzny, jakoby ma tobie możliwe jakieś pomoc czy coś i mm, mężczyzna nie do końca może być szczery. Tak jakby mówił, że to może być szybko z, to, z tym wszystkim, ale jednak idzie to długo. I może być tak, że mm, mężczyzna też e, e, <laughs> nie jest szczery aż do końca. A w czym ty nie jest szczery?
A, mężczyzna pomaga, bo... <laughs> Ja powiem tak, tutaj mężczyzna idzie na związek, tu mężczyzna cię pomaga, dlatego, żeby troszeczkę bliżej być do ciebie. To, żeby spotykać się. Mężczyzna ma uczucia. Tutaj powiem tak, jeśli mężczyzna nic nie mówi, to to dlatego, że on już tutaj prawie chce być z tobą. Dlatego on pomaga, dlatego może on jest blisko obok ciebie, dlatego on zawsze będzie cię wspierał. Mężczyzna może też taki być mężczyzną charakterny, powolny, może nie działać w takim kierunku tak i pokazywać, że on twój mężczyzna. Nie, nie, nie. Ale mężczyzna widzi w tobie kobietę nie tylko dla pracy, nie tylko dla kontaktu takiego partnerskiego, a dla związku. I mężczyzna, powiem, że idzie na to. On tutaj prosto cię może tak nie opowiada, może coś tam o, nie okłamuje cię tak konkretnie, okłamuje tylko w tym, że on z tobą ma kontakt dlatego, żeby być z tobą. I tyle. Dlatego on utrzymuje z tobą kontakt. Ta, mężczyzna, co to znaczy? Transformacja twoja taka idzie. Ta, ty, powiem tak, u ciebie wyjdzie tak, że ty zaczniesz ufać mężczyźnie. Mężczyzna ten, który tu pokaże tobie, mm, że jednak można kochać, że jednak można cieszyć się z tego, że masz mężczyznę, że nie tylko może być, że będzie bolało. Oj. <laughs> Ale powiem tak, tutaj mężczyzna taki jest, um, że on chce stabilności z tobą, ale albo u niego jeszcze ktoś jest, no tutaj konkretnie, albo u niego między wami ktoś jeszcze jest, albo on po prostu mm, chce z tobą, będzie mieć stabilność i będzie chciał i tobie o niej nie powie. A ty nie będziesz chciała, on tego jakby boi się z tobą, będzie bał się i pytać cię o tym. Ta, że ty ym, jakby tak, kontakt z nim będziesz chciała. Ym, może tak, mężczyzna będzie na początku jakoby iść ym, sam po sobie. Ja, e, wygląda taka sytuacja będzie, że mężczyzna na początku nie pokazuje tobie, nie będzie pokazywał, że on idzie na poważnie do ciebie, tak? Ale między wami będzie już przyciąganie i on to już rozumie, że przyciąganie jest i on zaczyna tobie opowiadać.
Mm, taki będzie szczery, otwarty z tobą, że on jest stabilnym mężczyzną, tylko on y, czemuś myśli, że ty możesz, nie będziesz chciała, albo obok niego jest kobieta i on rozumie, że przez tą kobietę ty nie będziesz chciała z nim być. От якось так to pokazano, ta? Że, że on musi, wiadomo, skończyć to, żeby zacząć z tobą. Też może. Tutaj dwie sytuacje, ale jeśli konkretnie wiesz, że on ma kogoś, no to wtedy tak, bo tutaj wygląda na to. No tutaj od ciebie będzie zależeć, bo mężczyzna wygląda tak, chce tobie pomóc i może też i finansowo pomagać, albo w pracy, w twoim jakimś rozwoju, albo spotkasz gdzieś tam jego, możesz już mieć kontakt z nim, ale ja mówię, że on teraz nie mówi tobie niczego, on jakby kolega, tak jakby prosto partnerski jakiś tam wspólnie macie rozmowy, ciekawostki jakieś, ale on gotowy, nie gotowy, on już zdecydowany na to, żeby być z tobą jakby kontakt w związku i żeby być takim stabilnym mężczyzną dla ciebie, tylko ja mówię, że on na razie cię będzie poznawać i no, będzie bardzo otwarty, żeby ty mu zaufałaś. Mm. I mężczyzna może być taki, będzie cię zazdrosny o ciebie, ale nie będzie mówił ci. Ale będzie robił swoje, że, żeby dojść do tego, żeby ty byłaś jego. No, takie zmiany dziewczyny.